<clears throat> Muszę oczyścić gardło. Robię krem z pomidorów, zupę krem z pomidorów. To będzie taka tradycyjna zupa pomidorowa, mimo że się nazywa zupa krem z pomidorów. Ale gotuje się ją z makaronem. A więc tak, dodaję ząbek czosnku, ciach, 50 gram cebuli, przekrojonej na pół. No, tu jest już prawie, więc ja ewentualnie sprawdzę ten kawałek. Już 59, wolę mniej cebuli chyba. Dobra, dajemy to. Założyć pokrywę. Ja wcześniej robiłam masło, więc pokrywa jest mokra troszkę, ale to nie szkodzi, bo i tak dodajemy w przepisie masło. 3 sekundy szatkowania. Już gotowe. Składniki zgarnąć kopystką do środka, na dno. Ok. Sobie tak robimy. Ciach, ciach, ciach. Tu nie chodzi o to, że to musi być idealnie, bo to zaraz będzie dalej miksowane. Dobra. Sprawdźmy, co jest dalej. 30 gram masła lub oliwy z oliwek. To jest masełko, przed chwilą zrobiłam z podwójnej śmietany. 30 gram. Za bogato daję. Czy ok? 34. Zawsze można odciągnąć trochę, ale to kurde, już nie będziemy się tam bawić w te. Może być 33, a co tam? Założyć znowu miarkę. Ciach. Zakładamy dalej. Tutaj będzie się rumienić. Duszenie. No, w trakcie tego duszenia sobie troszkę posprzątałam kuchnię. W czasie tych 2 minutek. Dobra, co tam dalej będzie? Sprawdźmy, jest bardzo, bardzo gorące. 700 gram pomidorów z puszki lub pomidorów przekrojonych na pół. A więc tak, ja mam tutaj dwie puszeczki przygotowane. Chop tomato. Ciach. I od razu pokazuję się to. Coś tutaj się nie zgadza ta waga. Sorry, była minusowa pewnie. Bo tutaj jest normalnie przecież 400 gram w puszce. No, chyba będę musiała zobaczyć na filmiku. Jest 428. Wiecie co? Ja zostawiam to tak jak jest. 70 gram koncentratu i tak będzie bogatszy. No, tutaj jest teraz, pokazuje się, jak jest minusowa była na starcie. A ja jeszcze nie jestem dobrym kamerzystą i w lewej ręce, a w prawej próbuję robić. Dobra, teraz ciach tego koncentratu.
Tak wyciskajmy. Wyciskamy jedną ręką. Kurczę, potrzebuję jednak drugiej. Dobra, ja zapauzuję. Ok, już włożyłam koncentrat, jedna łyżeczka soli. No to tutaj mamy sól, jedna łyżeczka, ciach. Dalej dodać cukier, jedną łyżeczkę. Ok, weźmiemy tak, ciach. Jedną łyżeczkę suszonego oregano. Już tak sobie znowu dam radę. No. Jedną łyżeczkę. To było pół. Spróbujmy to jeszcze drugie pół. Założyć miarkę. Ponownie zakładamy miarkę, ciach. I tutaj dajemy dalej. Ustawiamy obroty. 5 sekund. Jest rozdrabnianie w 45 stopniach. Dalej. 500 gram wody. Czekajcie, kochani, muszę nalać wodę. Dobra, już tyle wody wlałam. Obeszłam, musiałam to zrobić. Nalać wodę. O, troszkę. 513. Nie szkodzi. Będzie troszkę rzadsza. To nie szkodzi, bo i tak ją podam z makaronem. Jedna czupata łyżeczka. Aha. Tutaj tego koncentratu bulionu mięsnego lub warzywnego nie mam, jeszcze nie robiłam w Thermomixie, więc dodaję jedną kostkę bulionu mięsnego lub warzywnego, czyli jedna na pół litra. Daję jedną i ciut, bo ja nie lubię aż tak słonego, nasze dzieci też. A jak coś, to można dodać troszkę soli jeszcze później. Ciach. Tutaj dalej i dajemy 15 minut gotowania, więc do zobaczenia za 15 minut. A tymczasem chciałam powiedzieć, że generalnie tutaj jest 5 minut nagrania, <clears throat> 15 minut gotowania, czyli 20 minut zupa gotowa. Nic nie musiałam przyciskać przez praskę, kroić cebuli, miksować, kolejnego urządzenia nie brudzić, więc super. Jestem za, jak najbardziej za.